Oj, przepraszam. Mama wraca do domu z nowym braciszkiem. Łap! Oj, błagam, więc tak to ma wyglądać. Charlie, co ty robisz? Jesteś superbohaterem, Charlie.
A co to z superbohaterem?
Okej, musimy sprawdzić, jakie masz supermoce. Rentgeny w oczach, lodowaty podmuch czy zakrzywienie czasoprzestrzeni. Łap! Okej. Każdy superbohater ma misję. Złapiemy grasujących po mieście złodziei.
Raz i ciach.
Wszystko sprowadza się do starcia z potężnym superzłoczyńcą.
Całe życie czekałem na przeciwnika, który okaże się mnie godny.
Dokąd idziesz?
Idę do... Będę rozpracowywać szajkę złodziei.
Czy to nie wspaniale, że się tak dogadują? Co może się stać?
Niektórzy bohaterowie noszą pelerynę, a inni pieluchę.
A co gdybym ci powiedział, że możesz wyjść z cienia brata?
To pa!
Mój braciszek ma supermoc. Ale gdzie jestem ja w tej układance?
Super Charlie.
Będzie wstyd na całą dzielnię!
Tylko w kinach od 3 października.